No dobra. Cześć, witajcie na kanale Doradora. Dzisiaj nagrywamy odcinek specjalny wielkanocny. Jest ze mną dzisiaj gość specjalny, który za chwilę tu przyjdzie. <laughs> Będziemy robić wydmuszki. No, możesz przyjść usiąść. <laughs> A w międzyczasie sobie założę rękawiczki.
Ja już mam.
Klasycznie. <laughs> Tak, Bruno jest dzisiaj kontuzjowany.
Palec grzebalec.
<laughs> Tak, dokładnie. E, najpierw, aby ten odcinek wielkanocny był jeszcze trochę bardziej wielkanocny, mam specjalny prezent dla Bruna i w sumie dla siebie prezent. <laughs> e, <clears throat> poczekaj chwilkę. Mam nawet, nawet podpisane. <laughs> Proszę.
Mm.
<laughs>
Serio?
Naprawdę, no. Ale to są specjalne ogólnie. I ty je założysz. <laughs>
Co to jest?
No.
Na co to się zakłada?
Na głowę. No, a najlepsze jest to, że ja też mam swoje. <laughs> I one mają pompki. Tak. Jesteśmy zajączkami wielkanocnymi. Najpierw naciskamy prawą, potem lewą i potem dwie naraz. Czyli raz, raz, dwa i trzy. O.
Słodkie.
No, ten, yy, zadowolony z prezentu? Co myślisz?
Bardzo.
Nie spodziewałeś się, co?
Nie spodziewałem się.
Okej. Okay. W takim razie możemy przechodzić po prostu do, do rzeczy, nie? Będziemy żygać. <laughs>
Ja mam większą.
Tak. No tak wyszło, nie miałam tych samych rozmiarów. No dobra, to pierwszy raz w życiu będę robić wydmuszki. Znaczy nie pierwszy raz, pierwszy raz robiłam jak miałam sześć lat, ale i tak nie pamiętam nic z tego czasu. Więc wszystko jest totalnie z tutorialów na bieżąco. Z YouTube'a. E, przygotowałam igły.
Ja też coś przygotowałem.
O mój Boże. <laughs> Why? Czemu?
No jak chcesz robić te wydmuszki?
Młotkiem?
No, nic na siłę, tylko młotkiem. Pokaż, jak mi to
Młotkiem.
Mówisz, że tak damy radę?
No. Nie wiem. <laughs> Come on. A udało się?
Tadam.
Wow! No dobra. Bez młotka też.
Też?
No. Tak, tutaj na bok dawaj.
I co teraz będziemy dmuchać?
A ty już masz z dwóch stron?
No.
A nie musisz dmuchać. Musisz dmuchać, dobra. To jest wydmuszki.
To dawaj, dmuchamy razem.
Ale ja nie mam jeszcze dziury. <laughs> Czekaj.
Chcesz młotek?
Czekaj. <gasps> Cieknie. Jony! Tak może być. No dobra.
Pierwszy naleśnik nie wychodzi.
Y. <laughs> To samo wyszło. No dobra, ale... No. O, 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 obleśne. O Boże.
E, spoko.
No ale okej, nie?
Mhm. Myślałem, że będzie gorzej.
<laughs> Ja myślałam, że przyniosłeś mi jakiś prezent. Okazuje się, że po prostu przyniosłeś młotek.
Młotek dobry na wszystko.
No pewnie będziesz to robił szybciej. Naprawdę muszę używać do tego dużo siły. Oj, oj. Żyjesz?
Mam półtora jajka ze sobą.
<laughs> A jeszcze ile?
Jeszcze tyle.
No. <laughs> To jest okrutne. O. Co jakiś czas będę <laughs> patrzeć, czy żyjesz. Ja robię takie dziurki jak w tym. W kuli bilar... nie bilardowej, w kuli do kręgli. Ale poczujmy się jak dzieci, nie? No.
Ale pamiętaj, że najlepszym sposobem na wydmuszki jest jak wciągasz to jajko. Wtedy lepiej idzie, naprawdę, spróbuj.
<laughs> Tak, tak. No.
Polecam.
Ale ogólnie robienie tych wydmuszek to w sumie nie jest póki co aż takie skomplikowane.
Myślałem, że będzie gorzej.
Ja też tak myślałam.
To tak jeszcze z trzydzieści jaj, nie?
<laughs> Tak, tak trzydzieści jajek później.
Nie na moje płuca.
<laughs> Dlatego umyłam więcej jajek. <laughs>
Fuj. Mówiłeś, że prosto idzie, tak?
Dobra. Cztery za mną. To masz dwie, tak?
No i jedno tu. <laughs> Możemy posklejać. No!
Ej, nie stresuj się, spokojnie.
Nie za małe dziurki. Pamiętajcie, aby robić większe dziurki.
Pamiętaj. No to przez ten młotek. To samo jesteś młotek. <laughs> Powoli nie mam siły wbijać.
Chcesz młotek?
Nie. <laughs> Mm. Patrz, jak to się robi. Najwyżej ci oddam moje.
Jajecznicy?
Śmieszne wydmuszki będą pierwszą kategorią.
No problemo.
Drugą kategorią będą folklorowe. Trzecie wydmuszki będą wydmuszkami dowolnymi, a czwarty będzie krajobraz.
Oh my God! Wow!
Co o tym myślisz?
A pozostałe dwadzieścia?
To jest fake. <laughs> Są po to, żeby wyglądało, że ich jest dużo.
Nie no, są.
Tak, tak. Znaczy one to są prawdziwe jajka, ale po prostu...
Tak.
Hmm, kurczę. Cii, kurczę.
Co my tutaj mamy? Hmm.
O, to, to możesz już sobie wziąć jedno takie, bo widzę, że są dwa.
Się zastanawiam nad tym śmiesznym jajkiem. Fajne te kolory, takie żywe.
No dobra. Eee...
No pustka w głowie.
Potem możecie w komentarzach oceniać, czyje jajko było śmieszniejsze. O, ale zrąbałam. Ach. Dobra, myślałam, że naklejki będą, będą fajniejsze, a się, a się trochę rozczarowałam. Dobra, nie robię jednak ciebie. Albo zrobię. Ale trochę inaczej.
Pomazaniec. Trzeci, drugi raz mazujesz.
W ogóle poddaję ten pomysł robienia ciebie. To trudno będzie.
<laughs> Ja nie wiem, o co ci chodzi. <clears throat> To świetnie bawię, naprawdę.
Jakieś dziecko z przedszkola powinno nam pomóc.
Tak. Ogólnie małe dzieci są dużo bardziej kreatywne i mają fajne pomysły.
No. Nie chciałaś malować mnie, no to ja się zabrałem za malowanie ciebie.
No, tak myślałam. No i naprawdę zatrudnię, zatrudnię dzieci. <laughs> Źle to brzmi. Jak do ciężkiej pracy, oczywiście. Nie no, do robienia wydmuszek na święta.
To nadal jestem ja, czy już nie?
Nie, już dawno nie.
Nie.
Trochę godności i szacunku mam.
Widziałaś mnie dzisiaj z tymi uszami? O jakiej godności, o jakiej godności ty mówisz dzisiaj?
Pozbawiłam cię godności, nie? <laughs> Uważam, że moje jest gotowe. <laughs> Wygląda, wygląda jakby to jajko się totalnie samo ścipało. Naprawdę. To będzie finito. Ogólnie wstyd mi trochę za moje jajko. Nie? No dobra, kolejne jajko.
Folklor. Podasz mi jajo? Teraz, no teraz niech białe będzie.
Białe, cie-, białe, ciemne.
Teraz niech będzie wtedy białe.
Rasista. Też wzięłam białe.
Albo nie, poproszę ciemne.
Tak?
Tak.
Tym razem się postaram. Nie przyniosę tym razem wstydu rodzinie. Hańby. Znaczy starałam się trochę, naprawdę. Ej, naprawdę wydmuszki wyglądają dużo łatwiej na obrazkach.
Co się, Dorcia, denerwujesz?
Skupiam się. To jest szablon taki. Co?
Ja myślałem, że satan. Twoja dusza czarna. Męczące to moje jajko.
Ale ładne. Hmm?
Nie ma to jak najpierw pomalować kwiatki, a potem tło, nie?
<laughs> Tak. Bardzo dobry pomysł.
Co się stało?
Spadło po prostu.
O.
Na dużych jajkach pewnie łatwiej się <laughs> robi takie wzorki. No, jak ci się ręka trzęsie.
Jak będziecie następnym razem malować jaja, najpierw malujcie całe jajo, potem wzorki, a nie odwrotnie.
Dobrze gada. Polać mu. <laughs>
Polejcie.
Chciałam zrobić konkurs.
O, no dobra, to ogłaszam konkurs.
Na co?
Konkurs będzie taki, że można wygrać takie wypasione opaski yy, królicze. Napiszcie śmieszny komentarz dotyczący Wielkanocy. Yy, I po prostu wybiorę spośród tych paru komentarzy i <laughs> mogę komuś wysłać taką parę uszu. O, naj, najgorszy scenariusz to będzie taki, jak nikt nic nie skomentuje. <laughs> I zostanę z tą trzecią parą.
Komentować.
Tak, więc komentujcie. Yy, I zostawcie łapkę w górę, to jest taki mały przerywnik. Bruno Casso.
Ja bym z tym jajkiem mógł jeszcze pięć godzin siedzieć tak naprawdę.
No tak.
Dobrze, mamy gotowe jajko.
Jakie chcesz? Ciemne, jasne.
Zależy jaki jest... Yy, zapomniałem jaka jest kategoria.
A dowolne, dowolne.
Kategoria dowolna.
Dowolne, czyli co chcesz. Tak, ale niech to zostanie poprawne politycznie.
To już dziewięćdziesiąt procent moich pomysłów umarła.
No. <laughs> Wow! No kurczę.
No te kolory troszkę tak staram się oddać w tym. Mam w głowie. Ale, ale...
Tylko jedno w głowie mam.
Jajo.
Polecieć sam.
Samolotem.
<laughs> Tam i z powrotem. <laughs>
Do nieba.
Nieba, do piekła. Uuu.
Uuu.
Dobra. <clears throat> Error, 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 error. Zestresowałam się, że już skończyłeś i teraz siedzisz i nic nie będziesz robił. No. To... Ten. No dobra, to teraz czwarta kategoria, czyli kategoria krajobraz.
Nie wiem, kto to wymyślił. Przydałaby mi się trzecia ręka do trzymania tego jajka.
<laughs> No. O. No ja ogólnie, ogólnie skończyłam.
Ro, ro, Ciekawe, czy widzicie w tym jaju to, co ja.
<laughs>
Bo ja tam widzę bez, nie beztchłań. Od nie otchłań. Nie, po prostu takie bezgranicze, no, że patrzysz, patrzysz, patrzysz. Widzę wielkość tego świata. O, potęgę.
A, to jajko po prostu jest całym takim światem.
Tak, tak. Bo tam im dłużej się patrzysz w to jajko, to widzisz jeszcze dalej, jeszcze dalej, dalej, dalej.
A, i coraz więcej. Głębie.
Tak. Możesz to jajko patrzeć cały dzień.
Nieskończona głębia taka.
Jajecznicy?
Bruno, jak oceniasz naszą dzisiejszą współpracę?
Słucham cię. Nie no, no fajnie było znowu poczuć się troszkę jak dziecko, zobaczyć. Nie sądziłem, że ja mam w ogóle takie zdolności plastyczne. Przecież my artyści jesteśmy.
No, no to się cieszę.
No ale, ale serio fajnie, fajnie, naprawdę fajnie.
Czyli oceniasz po prostu to dobrze. Dobrze, czyli pozytywnie. To ja się bardzo cieszę. Z okazji zbliżających się świąt Wielkanocy chcielibyśmy bardzo życzyć wam, moi drodzy widzowie, e, żebyście poczuli w te święta tyle radości i cofnęli się do swojego <laughs> dzieciństwa i poczuli po prostu tą radość, e, którą się czuło po prostu będąc dzieckiem, tak. E, przede wszystkim po prostu, żeby te święta były radosne i szczęśliwe.
Trzymajcie się i bądźcie szczęśliwi.
I co mają zrobić?
Zmoczyć jaja.
Nie! Subskrybować mój kanał!
A, subskrybujcie kanał Dory.
<laughs> Tak, subskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarze.
Tak. Tak.
Ogólnie konkurs nadal jest aktualny, ten, o którym mówiłem wcześniej. Czyli można wygrać e, otóż takie uszy i możecie dołączyć do klanu.
A co trzeba zrobić?
Trzeba napisać śmieszny komentarz dotyczący Wielkanocy i wybiorę, może nawet z Brunem, może skonsultuję to z nim i wybiorę najśmieszniejszy i temu szczęśliwcowi po prostu sprezentuję też takie uszy i dołączę do grona po prostu słodkich, <laughs> tak, do słodkich zając, zająców, królików, cokolwiek.
I będziecie sobie mogli tak kicać. <laughs> Whatever.
<laughs> No, tak, dobra. Wybierzcie najlepsze jajko. Które jajko wam się najbardziej podoba? Tak. E, jeżeli wam, jeżeli podoba wam się jajko pierwsze, tak? Wyślijcie S M S o treści jeden na numer telefonu.
Ja podam numer konta.
<laughs>
Numer konta. Może być blik.
To tym pozytywnym akcentem to będzie koniec. Bruno, jak oceniasz naszą dzi- no, <laughs> Dobra.
Dobra, chcesz mnie za zapytać jako... Bo ja żebym...
Tak, żebyś miał przygotowaną odpowiedź.
No.
No to chciałam się ciebie zapytać, jak oceniasz naszą dzisiejszą współpracę?
Okej.
No.
Na chwilę daj mi.
Okej.
Mm.
<laughs> Okej, okej.
To nie jest komentarz.
No to mamy scenę bonusową.
No ogólnie spoko, tylko coś mądrego bym powiedział, nie?
No. Ale nic ci nie przychodzi do głowy.
No nie, no.
Ale to jest burdel.
No. <clears throat> Dobra, no zapytaj mnie jeszcze raz, polecę, po, po, polecę na żywioł, powiem pewnie coś głupiego, jak to Bruno.
Dobra. Dobra.